Mamy kapitalną, mądrą młodzież, która wie o świecie więcej niż nam się wydaje. Pytanie, czy o zdrowiu wiedzą równie dużo.
Wszyscy wiedzą, że palenie papierosów szkodzi. Wystarczy przeczytać napis na paczce, ale czy młodzi wierzą, że dotyczy to także ich?
Nie znam nikogo, kto umarł przez papierosy. Wiadomo, że nie są zdrowe, ale jestem młoda, to palę. Jak kiedyś mi się znudzą, to je rzucę.
Nie będę teraz o tym myślał. Jakbym miał myśleć tylko o swoim zdrowiu, to bym zwariował.
Mój ojciec pali od trzydziestu lat i żyje, więc ciężko mi się zgodzić ze stwierdzeniem, że palenie zabija.
Palę e-papierosy. One nie szkodzą.
Jak papierosy, to również alkohol. Ciężko będąc młodym z niego zrezygnować, lecz czy młodzi dorośli zdają sobie sprawę z tego, jak zwyczajowe kilka piw może wpłynąć nie tylko na ich samopoczucie za kilka godzin, ale i za kilkadziesiąt lat?
Nie piję dużo. Kilka piw na tydzień. Wydaje mi się, że to nawet zdrowe jest.
Jak się jest alkoholikiem, to pewnie szkodzi, ale ja piję tylko raz, dwa razy w tygodniu. Wyjdę ze znajomymi w sobotę i popiję, a przez resztę tygodnia szkoła i praca.
Chcę się bawić, chcę żyć. Nie będę teraz myślała o tym, że alkohol szkodzi.
Mój ojciec pali od trzydziestu lat i żyje, no to jak z takimi tekstami dyskutować?
Z paleniem papierosów związanych jest aż piętnaście różnych rodzajów nowotworów, nie tylko rak płuca. W dyskusji z taką osobą możesz użyć jeszcze jednego argumentu. Osoba, która pali trzydzieści lat lub więcej, ma ogólnie niższą jakość życia. Co to oznacza? Na przykład dużo gorzej jest jej wejść po schodach na trzecie piętro, łapie zadyszkę, gorzej wygląda jej cera.
No dobrze, ale kogo ludzie młodzi posłuchają, kiedy im się powie, żeby dbali o zdrowie? To jest takie abstrakcyjne pojęcie dla nich.
Osoby znane, lubiane, niekoniecznie związane z, z medycyną. Często są to osoby, które już są zupełnie nawet poza moim pojmowaniem. Nie wiem, kim są ci bohaterowie, ale oni rzeczywiście mają wpływ na to, co robią młode osoby.
Masz na myśli influencerów, tak?
Tak, influencerzy, youtuberzy to są osoby, które są bardzo popularne wśród młodych osób i rzeczywiście mają na nie, na nie ogromny wpływ, także zdrowotny.
YouTuberów? Na papierosach jest napisane, że szkodzą. Znaczek informujący, że alkohol szkodzi zdrowiu, też znają wszyscy, ale nie wszystko, co niezdrowe, samo nas przed sobą ostrzega.
To, co jemy, może być szkodliwe. Wiadomo też, że producenci jedzenia nie umieszczają tej informacji na każdym niezdrowym produkcie i o tym, że może przyczyniać się do zachorowania na cukrzycę czy choroby układu krążenia. Pytanie, czy młodzi ludzie zdają sobie z tego sprawę.
Jem to, co mi smakuje, a że lubię tłuste jedzenie, to trudno. Nie tyję, nie mam problemów z kondycją, więc mi na pewno nie szkodzi.
Nie mam czasu skupić się na tym, co jem. Żyjemy szybko, to jemy szybko. Nie opłaca się gotować w domu, jak można zjeść na mieście.
Młodość to, wbrew temu, co mówią starsi, nie zawsze czas beztroski. Życie nastolatka jest pełne stresu i to nie zawsze związanego ze szkołą. Młodzież żyje w napięciu, ale czy wie, czym to grozi?
Nerwy przychodzą i odchodzą. Nie ma to jakiegoś większego wpływu na moje zdrowie. Zawał mi nie grozi.
Nie wiem, jak mam walczyć ze stresem, więc z nim żyję. Już przywykłam.
Ze stresem walczę, chillując na imprezie albo słuchając muzy w tramwaju.
Jak przekonać nastolatka bez straszenia go złogami w żyłach, o których nie ma zielonego pojęcia, że żywienie się pizzą i hamburgerami niekoniecznie mu służy?
To, co jest istotne i to, o czym mówiliśmy też a propos papierosów i tytoniu, istotne jest, aby takie osoby miały przykład. Przykład w domu, przykład w szkole, żeby widziały, że rodzice rzeczywiście odżywiają się w ten sam sposób. Natomiast to, co chciałbym również podkreślić, to są inicjatywy, które są odgórne. To znaczy w Polsce od niedawna obowiązuje tak zwany podatek cukrowy.
Mnóstwo ludzi na niego narzeka.
Mnóstwo ludzi na niego narzeka, bo mnóstwo ludzi pije słodzone napoje, a w, po wprowadzeniu takiego podatku rzeczywiście spadła sprzedaż takich e, napojów.
Tak.
To jest płynny cukier, więc jest to dobry pomysł. Podobnie jak dobrym pomysłem jest ograniczenie reklamy niezdrowej żywności, reklamy wyrobów tytoniowych, produktów tytoniowych. Jeżeli tego nie ma, to rzeczywiście dla młodych osób jest to, jest to dobre.
dwadzieścia procent młodych ludzi cierpi w Polsce na depresję. Z czego to wynika?
Na te statystyki bardzo duży wpływ ma również nieprawidłowy styl życia, to znaczy yy, używki, tytoń, alkohol, o którym mówiliśmy, nieprawidłowa dieta, niska aktywność fizyczna. Również te czynniki, które wpływają na nasze stricte fizyczne, biologiczne zdrowie, wpływają również na naszą psychikę.
Nie ma się co oszukiwać. Możemy próbować, ale dojrzalszym pokoleniom do młodzieży ciężko jest trafić, dlatego apelujemy do tych, których młodzież słucha. Artystów, muzyków, youtuberów, streamerów, influencerów. Promujcie zdrowie, bądźcie przykładem, zadbajcie o swoich fanów. W przyszłości na bank wam za to podziękują.